Dzisiejszy odcinek serii Polska-Rosja dotyczy elit. Wiemy, że to jest takie nasze wytłumaczenie słabości, które, no, które postrzegamy, które często przewartościowujemy, a często oceniamy w sposób jak najbardziej trzeźwy. A tłumaczymy to sobie w ten sposób. Nie mamy elit, albo że one gdzieś tam wyginęły swego czasu, że nie mamy ciągłości, która by wykształciła taką, nazwijmy, kastę ludzi posiadających pewne umiejętności, zwłaszcza rządzenia. No i przez to rządzimy się w sposób kiepski. Zresztą tu akurat przyjęliśmy taki no, poniżający obraz, który narzucili nam nasi, zwłaszcza zachodni sąsiedzi. No, Niemcy to tak do dzisiaj nas ledwo ukrywają ów pogląd, że to jesteśmy takim no, narodami nie do końca kompetentnymi w dziedzinie rządzenia, że one wymagają, one są, muszą być rządzone przez niezdolne do samodzielnego rządzenia, no i muszą być kierowane przez takie bardziej cywilizowane narody, a zwłaszcza, a zwłaszcza przez Niemców. Podobnie zresztą Rosji dotyczy to. Rosja pokonała, pokonana została przez bolszewików. To prawda, niewielka część owych elit miała szansę przejść na stronę zwycięzców. Raczej w większości to nawet ci, co przeszli, a nie byli oni liczni, później zostali w ten czy inny sposób wyeliminowani, często dosłownie, przez rządzących, którzy nie chcieli ciągłości elit, chcieli być tą nową kastą, nową, nową elitą, jeśli używamy tego słowa w sposób uniwersalny, państwa bolszewickiego, która nie ma żadnych korzeni sięgających poprzedniej epoki. I ciągle, znaczy bez, ciągle tak naprawdę wracamy do tego wątku, narzekając na nasze słabości, również współczesność, od, odnosząc się krytycznie do tego czasu sprzed trzydziestu lat, czyli już tak naprawdę prawie zamierzchłej przeszłości, podnosi, że owe elity, ten homo sovieticus wykształcony w czasach radzieckich albo komunistycznych, jak się je nazywa dzisiaj, nie nadaje się do gospodarki współczesnej, a my też nie mamy owych elit, nie umiemy ich wykształcić, więc najlepiej by było, jakbyśmy Również zaimportowali tych, tych lepiej wykształconych, a zwłaszcza menadżerów, no ludzi w ogóle kompetentnych, a tę kompetencję zdobywa się właśnie w tym świecie, gdzie te elity są stabilne i mają owy zasób umiejętności, którego my nie mamy. To jest jeden z bardziej fałszywych obrazów. On jest, to jest obraz wręcz rasistowski, bo on ma na celu takie poniżenie nas w własnych oczach. Zresztą nie tylko nas, w ogóle narodów z tej części Europy, które są, które mają się czuć gorsze, znaczy, które mają mieć zakodowaną słabość, nieumiejętność, niewiarę w własne siły. Bo jeżeli spojrzymy się na elity, te elity w rozumieniu tej warstwy rządzącej, czyli tych, którzy no, uważali się za kompetentnych w sensie wprawnym i merytorycznym do sprawowania rządów, tak od tego najwyższego szczebla do tego szczebla przysłowiowego powiatu, gdzie najważniejszym był miejscowy, y, miejscowy junkier, czy też miejscowy, y, miejscowy przedsiębiorca, który, to już taka nowsza elita, ale przede wszystkim miejscowa szlachta, no bo przecież podział był ciąg jeszcze chyba w dwudziestym wieku jeszcze zbudowany był na tych elementach stanowych, które, no, które tworzyły ów wizerunek lepszej, bardziej, lepiej wykształconej, a przede wszystkim bogatszej, lep-, ogładzonej, nie zniszczonej ciężką pracą warstwy, no, która uważała, że jest tą warstwą przywódczą. To jeżeli spojrzymy się chociażby na przykładzie Niemiec, tych Niemiec kajzerowskich, ja już nie mówię o C K monarchii, no to przy, przy, obraz tych owych elit był oględnie mówiąc przerażający. Byli to ludzie w większości uwikłani w jakieś swoje dziwaczne dziwactwa, które przede wszystkim polegały na zwalczaniu swoich wrogów. To się naprawdę niczym nie różniło od tej plebejskiej korporacji, którą dzisiaj przedstawiamy jako wzór rządzenia współczesnym nam demokratycznym światem liberalnej gospodarki. Tam też ci ludzie, wydawałoby się, no, wynudzeni brakiem zajęć i którzy przez pokolenia byli ponoć przygotowani do tego, żeby wykonywać swoją rolę przywódczą, byli tak samo małostkowi Ilość głupich ludzi była prawdopodobnie nie tylko nie, nie większa niż w dowolnie wybranej współczesnej zbiorowości kierowanej przez współczesnych liderów, ale nawet stan degeneracji, który był wręcz dosłowny, nie tylko w tym sensie moralnym, bo ta degeneracja moralna była widoczna w sposób, znaczy ona była ukrywana na zewnątrz. Tworzono taką fasadę tego dostojeństwa, fasadę przede wszystkim takiego ładniejszego, ładniejszego świata, prawda, bo bardziej eleganckiego, ogolonego, z pełnym uzębieniem, zresztą w czystych ubraniach, ale za tą fasadą kryło się takie same, a nawet głębsze, głębsze zagubienie, żeby nie używać słów wartościujących, a także jeszcze głębszy stan słabości, słabości takiej czysto intelektualnej, bo już nie mówiąc o słabości moralnej, bo nihilizm moralny był już wtedy w pewnym sensie w modzie. Jest coś takiego, że takie starzejące się społeczeństwa stabilne są, porzucają te schematy aksjologiczne czy też moralne, które, które co najwyżej głoszone są dla poddanych, a których już nikt nie traktuje poważnie, a zwłaszcza ci, którzy je głoszą. To o starzeniu się elit, czyli tych warstw, które, no, które zawładnęły państwami, narodami, to nie jest nic nowego. Opis owych elit końca absolutyzmu francuskiego jest dużo lepiej znany. No wiem, że obrzydzano te elity w czasach porewolucyjnych, czyli po rewolucji francuskiej, czyli one nie miały swoich obrońców. Dopiero od niedawna patrzymy z bliska na, dzięki historykom, dzięki źródłom, dzięki, no brak, dzięki temu, że już nie ma adwokatów tamtej epoki, które chcą, chcą przedstawiać ich dobrą legendę, patrzymy się na ostatnie dziesięciolecia nie tylko Rosji, tej Rosji, tej prawdziwej, tej białej, którą tak ją później przezwano, czyli tej Rosji Miko, Romanowów, tych Romanowów którzy przecież tak naprawdę nie byli już od dawna, przyjęli to nazwisko, ale już dawno byli taką dynastią holsztyńsko-gotorpską, czyli tak dynastią takim północno-niemiecką, która nawet się nie bardzo ruszyła, to znaczy ona pod koniec, to prawda, ci ostatni dwaj władcy już jakoś utożsamiali się z Rosją, stali, chcieli być Rosjanami. Ci wcześniejsi to tak naprawdę w ogóle przynależność do, do narodu, w tym znaczeniu do pewnej tradycji i jakby związku z narodem była bardzo specyficzna, bo to byli władcy, czyli rządzący. Oni nie należeli do narodu, to narody do nich należały, byli to poddani. I wiemy, że dużo więcej wiemy o tych ostatnich dziesięcioleciach y, y, tego rozpadu wewnętrznego, słabości elit państwa rosyjskiego, które przegrało z grupką uzurpatorów. Teraz coraz więcej wiemy o upadającym świecie monarchii Hohenzollernów, tej już cesarskiej monarchii. No bo przecież o C K Austrii, no to jakby to nazwać, tą recenzją, którą literacką, która została sformułowana i która stała się obowiązującym sposobem postrzegania tego szyderstwa, tego ciepłego, a zarazem bezlitosnego szyderstwa, które, które zaprezentował Hašek w swoim no rzeczywiście wiekopomnym dziele o dzielnym żołnierzu Szwejku, jest dla nas już pewnym, pewnym, pewnym archetypem. My już tak nie, my patrzymy wszyscy Szwejkiem na, na, na ową, na ową monarchię i jej śmieszność, słabość, a przede wszystkim taką jakby nadmiar głupoty, dużo większy niż nawet pesymiści byliby w stanie dostrzec i zmierzyć. I sądzę, że w tym, w tym fałszu, bo to jest fałsz, polegający na tym, że ci, którzy nie mieli tych elit, są, są skazani na słabość i głupotę, jest właśnie coś z, coś z rasizmu, coś z pogardy dla nas, którzy, bo, bo do tych elit myśmy nie należeli. Ani w tych państwach Polaków wśród oto- bliższego otoczenia, no już nie mówiąc o Wilhelmie drugim, ale o Mikołaju. Mikołaj drugi miał w swoim otoczeniu w istocie wyłącznie no, swoją kochankę Matyldę Krzesińską, która była Polką, dalej próżno szukać wśród owej, no właśnie, tej pierwszego szeregu elit, ludzi, którzy by nawet można było ich uznać przynajmniej z pochodzenia za Polaków. W Austrii, w Austro-Węgrzech było trochę inaczej, zwłaszcza w Austrii. Tamta lojalistyczna część polskiego ziemiaństwa potrafiła znaleźć drogę do tronu i między innymi tak właśnie Czesi mówią, że właśnie upadek tego państwa był właśnie dziełem tych właśnie niezbyt, niezbyt rozgarniętych polskich polityków, konserwatystów polskich, którzy właśnie konserwowali nie tylko głupotę tego państwa, ale wnieśli swój jak, jak najbardziej negatywny i destrukcyjny, chociaż nie byli tego świadomi, wkład w upadek tamtej monarchii. I dlaczego to jest ważne z perspektywy relacji polsko-rosyjskich? No bo <laughs> rosyjskich, nie radzieckich. No bo przecież my jesteśmy też karmieni, o czym już miałem okazję wspomnieć, taką właśnie złą legendą na nasz temat. I mamy nie umieć wykształcić swoich elit, że ich nie mamy, że to jest jakaś nasza słabość, że ktoś je ma, a my ich nie mamy. Przecież ci, którzy je mieli, yy, tylko dlatego przedstawia, tylko dlatego chwalili się tym aktywem, użyjmy tego słowa, bo, bo ukrywali rzeczywisty obraz tamtego świata. Wiemy, to jest prawdopodobnie, bo przecież nikt tego już tak z bliska nie zbadał współcześnie. To zawsze się patrzy językiem historyków, którzy już są zdystansowani od świata, w którym żyją i mają odwagę. Po prostu mogą się odważyć poszukiwać prawdy. My, my, my możemy domyślać się, że owe elity rządzące tymi państwami, którzy tak, tak lubią nas poklepywać po ramieniu, niewiele się różnią od tych, które doprowadziły, które były świadkami i w zasadzie współautorami katastrof tychże państw, w końcu nie w tak odległej przeszłości, bo nie mówmy tylko o czasach sprzed stu laty. No a przecież do czego doprowadziły elity niemieckie, które w czasie drugi, które w czasach poprzedzających drugą wojnę światową Doprowadziły do największego w historii upadku, klęski militarnej, zresztą w każdej klęski owego państwa, które, no, które zapłaciło w swojej historii najwyższą cenę za swoje wybory. Tak, swoje wybory. Nikt im nie narzucił, nikt im y, hitlerowców nie przywiózł w pociągu y, z, y, zaplombowanym, tak jak Niemcy przywozili tego rodzaju polityków na przykład do Rosji, czy także do Polski, bo przecież pamiętamy, że ten sam kapitan Kessler, von Kessler, który przywiózł, no, który organizował przyjazd Piłsudskiego pociągiem składającym się z jednego wagonu z Berlina do Warszawy. Wcześniej, rok wcześniej organizował podobny pociąg, który wiózł z, przez Niemcy od Szwajcarii bolszewików, tam, aby oni w tamtym państwie objęli władzę, w, no, zgodnie z planem, którego byli wykonawcami, ale na pewno nie autorami. Potem zbiesili się, użyję tego słowa, i wyrwali się spod kurateli swoich mocodawców. Nie bójmy się tego, że nie mamy takich elit, bo nie mamy się czego wstydzić. Elity w, te, w tym znaczeniu są nam w ogóle niepotrzebne. Dużo bardziej prawdopodobne jest to, że nawet tacy dość przypadkowo dobrani, tak jak to jest w demokracji, ludzie, których często nazywamy homo novus, są znacznie bardziej kompetentni albo bardziej mogą być tak samo kompetentni, a nawet bardziej kompetentni niż te wszystkie gnijące elity, które uważają się za właścicieli danego państwa i, i że do im przynależne są prerogatywy rządzenia, a przede wszystkim prawo do bycia tową, ową elitą, którą to, które to prawo jest niejako prawem dziedzicznym. Dlatego naszą szansą jest demokracja, tak samo i Rosji szansą jest demokracja, bo doprowadza do takiego wewnętrznego wzburzenia, czyli w tą mętną wodę, używając takiej dość znanej metafory, w której, w której trwają stabilne państwa. Należy co pewien czas, ale najlepiej dość często, dość często wzburzyć, to znaczy w ten sposób demokracja legitymizuje, ale zarazem odbiera legitymację i legitymację dla tych, którzy sobie uzurpują władzę, władzę najszerzej pojętą, od intelektualnej do politycznej i prawnej. Dlatego bądźmy Bo wierzmy w demokrację, czasami w przypadek, który ona kreuje, ale najważniejsze jest to, że ona doprowadza do znacznie szybszej wymiany tych, którzy, którzy mają jakieś tam te swoje pięć minut i są w stanie spełnić swoją misję często dużo lepiej, nie w sposób nieobciążony, niezaczadzony, tak jak to bywało i bywa w tak zwanych stabilnych państwach, które, których stabilność jest również ich słabością, a przede wszystkim niezdolnością do rozwiązywania problemów trudnych. To może banalna myśl, ale ważne, żebyśmy o niej pamiętali. Ten świat się zmienia, to jest dość oczywiste. Przez przypadek, jak zawsze. Ten stan owej epidemii, mniej lub bardziej pozornej, jednak jest bardzo ważnym wydarzeniem w naszej historii. On zmienił ten świat, już zmienił i tak jak zawsze ten nowy jest znacznie mniej przewidywalny, tak jak nieprzewidywalna była owa pandemia. A w nieprzewidywalnym świecie lepiej szukać tych, którzy będą mieli odwagę eksperymentu, a przede wszystkim odwagę, której najczęściej brakuje tym, którzy, no, którzy się przyzwyczaili do swojego miejsca, tego mocnego, uprzywilejowanego miejsca w strukturze. Oni wtedy tylko bronią swojego stanu posiadania i swoich, swoich uprawnień i przywilejów. Miejmy nadzieję, że, zresztą jestem przekonany o tym, że demokracja jest tym, tą częścią naszych zdobyczy, która, której nam nikt nie odbierze, bo nikt nie ma takiej siły, aby delegitymizować władzę, którą wybieramy w sposób demokratyczny. Nawet gdy ktoś kwestionuje jej rządzenie, jej jakość rządzenia, kompetencje, to nie, nie mamy. Nie mamy chętnych, ani nawet nie zaakceptujemy tych, którzy w imię mniej lub bardziej nieprawdziwych tez o porządku będą chcieli wziąć nas za mordę. Szczęśliwie to się, jestem przekonany o tym, to się nikomu nie uda, nie powtórzy się zamach majowy i na tym polega optymizm co do naszej przyszłości, bo, no bo warto na nią spojrzeć nie tylko w sposób dla nas dla nas niejako zadany. My mamy patrzeć, to też jest wątek, ale naprawdę już ostatni. My mamy patrzeć w przyszłość w sposób pesymistyczny właśnie dlatego, żeby nie wierzyć w naszą kompetencję do, do zmierzenia się z ową przyszłością. To jest coś, co nam, co nam, co, jak ten element tego zaczadzenia nas niewiarą. Nie musimy być, nie musimy się temu poddać. Dziękując Państwu za uwagę i dziękuję za wszystkie sugestie dotyczące tej, tej serii. Postaram się sprostać tym, tym wymaganiom i tym oczekiwaniom, które Państwo formułujecie. Dziękuję bardzo. Pozdrawiam.